Czym się kierować przy wyborze kancelarii?
Trzeba rozważyć kilka aspektów. Po pierwsze, doświadczenie kancelarii na rynku. Po 2019 roku, po sprawie Dziubaków pojawiło się mnóstwo firm, które zwęszyły łatwe pieniądze i są takimi fabrykami pozwów. Kolejną rzeczą jest doświadczenie prawników, które zdobyli przez ostatnie kilka lat, ale także łatwość kontaktu z kancelarią. Wiele kancelarii traktuje klientów jako zło konieczne i jest bardzo z nimi utrudniony kontakt.
A jeśli wskutek wyboru przez frankowicza złej kancelarii przegra on w sądzie prawomocnie, to czy może jeszcze raz pozwać bank?
Niestety nie. To jest bardzo poważna konsekwencja i z takim pseudokredytem frankowym ta osoba będzie żyła jeszcze kilkadziesiąt lat.
A ile procent wyroków wygrywa Życie bez kredytu?
Życie bez kredytów cieszy się stuprocentową skutecznością, jeśli chodzi o wyroki prawomocne.